Cześć! Witajcie z kolejnego pięknego miejsca na turystycznej mapie Krosna. Obecnie znajdujemy się przy Muzeum Rzemiosła. Dawno temu była tutaj pierwsza krajowa fabryka zegarów wieżowych. Obecnie znajdziemy tutaj wiele ciekawych eksponatów dotyczących krośnieńskiego rzemiosła, między innymi zegarmistrzostwa, fryzjerstwa, tkactwa i krawiectwa. I to właśnie niektóre z nich chcę Wam dzisiaj pokazać. Chodźcie! Z tym urządzeniem spotkaliśmy się już w poprzednim odcinku. Mam nadzieję, że je pamiętacie. Oczywiście jest to krosno tkackie. Dawniej na takich urządzeniach wyrabiano tkaniny. Oprócz tego są tutaj narzędzia do obróbki lnu, między innymi kołowrotek czy nawijarka. Następnie przenieśmy się do dawnego świata fryzjerstwa i krawiectwa. Chodźcie do następnego pomieszczenia. Mamy tutaj zabytkowy gabinet fryzjerski wraz z wyposażeniem. Pochodzi on z krośnieńskiego zakładu i jest najczęściej fotografowanym obiektem w tym muzeum. Znajdujemy się teraz w części krawieckiej. Mamy tutaj zabytkową maszynę wraz z całym potrzebnym ekwipunkiem do szycia. Zobaczcie, jak kiedyś prasowano w pracowniach krawieckich. Mamy tutaj deskę do prasowania, tak zwany konik, oraz prasulec do prasowania rękawów. A teraz przenieśmy się do części warsztatowej, gdzie pokażę Wam, jak nadać ubraniom drugie życie. Chodźcie! Dzisiaj pokażę Wam, jak przeszyć długie spodnie na letnie, takich, których już nie nosimy, oraz nadać im drugie życie. Do przeróbek potrzebne nam będą para długich spodni, dodatkowy materiał, deska, nożyce do cięcia tkanin, nożyczki, kredki do tkanin, spinacze biurowe oraz żyletki. To co? Zaczynamy. Rozkładamy spodnie i wybieramy miejsce, na którym chcemy pracować. W tym przypadku będziemy skracać spodnie, więc będziemy pracować gdzieś mniej więcej tutaj na ich środku. Następną czynnością jest to, że bierzemy kredkę do tkanin, którą będziemy rysować wybrany przez siebie wzór na spodniach do skrócenia. Więc przystępujmy do akcji.
I gotowe. Pierwsza czynność jest za nami, więc możemy przejść do następnej. Mamy w tym momencie wyznaczone linie, gdzie będziemy skracać spodnie, więc posłużymy się nożyczkami i nożykiem do cięcia tkanin. I gotowe. Następnym krokiem będzie poszarpanie końcówek nogawek w następujący sposób. W ten sposób wychodzi nam świetny efekt poszarpanych nogawek. Możemy dodatkowo powyciągać sobie niektóre nitki, tak aby zrobiły się one dłuższe i odstawały od nogawki spodni, tworząc przy tym jeszcze ciekawszy wzór. I mamy gotowe obydwie nogawki. Przejdziemy teraz do następnego kroku. Bierzemy deskę i wkładamy ją w nogawki spodni, tak aby żyletką nie uszkodzić drugiej nogawki spodni, ani blatu, na którym pracujemy. Tą końcówką, najostrzejszą, będziemy jeździć teraz i nacinać krawędzie. Wystarczy dosłownie kilka razy przejechać żyletką po materiale i materiał sam zacznie się pruć, tworząc taki oto wzór. Możemy tutaj zastosować dowolnie wybrany wzór. Ja akurat robię paski. Jest to nawiązanie do mody lat osiemdziesiątych, ponieważ przy spodniach z tamtej dekady takie dziury były bardzo często widoczne. Analogicznie robię to, przesuwam deskę dalej i robię to przy krawędzi dłuższej nogawki. Tą linię mamy zrobioną. Możemy przejechać po niej i też troszkę rozwarstwić ten materiał, aby pojawiły się lekkie dziury. Pierwszą nogawkę mamy już skończoną na ten moment, więc przechodzimy do drugiej. Jeżeli któryś koniec już jest lekko tępy, warto próbować zrobić to na innych, bardziej ostrzejszych. Tak naprawdę możemy zrobić tym sposobem dowolny wzór, czy nawet napis. W następnym kroku wykorzystamy dodatkowy materiał, który mamy przygotowany, tak aby powycinać sobie pewne elementy, które będę chciał wkomponować i doszyć do nas- naszych spodni. Akurat tutaj wybieram tekst, który mamy przygotowany na tym kawałku materiału.
I teraz zabieramy się za przeszywanie gotowych materiałów. Przygotowujemy sobie maszynę, materiał i zaczynamy szycie. Warto pamiętać, żeby przytrzymać sobie od spodu drugą nogawkę, tak aby nie, przy szyciu nie zahaczała nam się o kawałki materiału. I gotowe. Zobaczcie efekt końcowy. Teraz pokażemy Wam jeszcze kilka dodatkowych eksponatów, ale do tego zaproszę przedstawiciela muzeum, panią Magdę.
Cześć, dzień dobry.
Co możemy jeszcze tutaj zobaczyć ciekawego?
Najciekawsze eksponaty związane z krawiectwem to bez wątpienia prostorys krawiecki, urządzenie mało znane, wykorzystywane w pracowniach krawieckich do ustalania długości płaszcza czy sukni. Klientka bądź klient stawał na podeście, krawiec ustawiał pojemnik z kredą i zaznaczał długość, jaką miało mieć ubranie. Nasi zwiedzający często mówią, że eksponaty, które tutaj mamy, mają duszę i rzeczywiście tak jest, bo niektóre z nich naprawdę mają duszę. Mam tu na myśli żelazko z duszą, czyli z taką metalową płytką, którą nagrzewało się na piecu i ona bardzo długi czas utrzymywała temperaturę. Ten eksponat i wiele innych związanych z krawiectwem, ale nie tylko, także z innymi rzemiosłami, zobaczycie tutaj w Muzeum Rzemiosła przy Piłsudskiego dziewiętnaście. Serdecznie zapraszam.
Bardzo dziękujemy za wszelkie cenne informacje. Na zakończenie chciałbym Was zaprosić na wydarzenie, jakim jest pokaz mody, który odbędzie się trzydziestego pierwszego lipca na Krośnieńskiej Starówce. Dzięki za dzisiaj i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!